Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Worms Armageddon. Zapraszam na kolejną misję z serii. Misja Stolen Goods. Tutaj mamy listę najnowszych subskrybentów. Dzięki, że tu jesteście, klikacie, komentujecie po prostu. Jak się podoba, łapka w górę, jak się nie podoba, łapka w dół. Pokaż, że tu jesteś po prostu najzwyczajniej w świecie. No i co? No i lecimy. No i co my tutaj mamy? Mamy shotguny, mamy uzjacze, mamy... Okej, tutaj mamy o parę robaków. Okej. Uzi na Ninja Rope 5. Ajajajajaj.
Pudło.
Musimy sobie odtorować drogę jakoś z tych... A ten jaką ma w ogóle broń? Mam girdery, ninja rope'y.
Ognia!
O kurczaki, ten takimiś granatami napierdziela.
Dobry początek.
<laughs> Bardzo dobry początek, dobra, okej.
Rozkaz.
Okej, oki, doki, doki, połki. Dobra, musiałem to sprawdzić. Miny wybuchają na zero. Okej. Miny wybuchają na zero, to mi nic nie da, nie mam nic. Shotgun.
Gincie!
Zaraz, uno momento.
Pożałujesz. Rozkaz.
Przecież jest Ninja Rope 5 razy. Przecież kurczę, jakie to jest prościutto.
Dalej!
O.
Masz za swoje!
Tam są jakieś schowane zasoby, które mnie w ogóle nie interesują. <gasps> Jaki chłop! Okej.
Zdrajca!
Taki z ciebie zdrajca.
Do zobaczenia.
Okej, teraz już wiemy, jak, z czym to się je.
Okidoki, oki połki. Mistrz Ninja Rope'a normalnie. No nie mogę po prostu. Nie mogę się skupić. Nie wiem.
Rozkaz!
Od razu trzeba iść po karpeta. Nie ma w ogóle o czym mówić. Od razu po karpeta trzeba iść. Dobra, jeszcze go smyrnę.
Oj! Wielkie dzięki!
Git.
Idiota!
I teraz po friendship. I wtedy mi zostanie jeszcze... I Marcinem trzeba będzie się schować.
Gincie!
O ile przeżyję. Przeżyję chyba, mam nadzieję.
Pożałujesz!
Dobra.
Rozkaz!
4 ninja rope'ki. Macie tutaj karpeta. Albo spróbuję po tamto pójść. Ile jeszcze jest? 5 aż. Raz, dwa. Nie, powinno pyknąć. Bez problemu.
Ups!
A wtedy po friendshipa nie pójdę. Tu jeszcze coś jest. Ładnie się pilują.
Gincie!
Dobra. Aj!
Pudło!
Okej, pięknie się spilowali.
Rozkaz!
Dwa razy wystarczy tylko tego użyć. Dobra. Jakoś to będzie.
Pudło!
Tutaj mamy Field Chargera, Field Chargera, Field Chargera i Field Chargera. Nie przyjdą do mnie, bo upadek z wysokości grozi utratą hapsa, a komputer nie pójdzie na to. Tancereczka tutaj była.
Też niezła.
Rozkaz!
Tancereczka. Ile mi zostało jeszcze? Blowtorch 3. Jednym tutaj nie przejdę.
Wielkie dzięki!
Homing Pigeon. Homing Pigeon. Homing Pigeonem tutaj nic nie zrobię. Siódemeczka, poproszę. Aj! Shotgunem już się do niego normalnie dochrapię.
Ups! Zrzut!
Dobra, już po nim. Dobrze, teraz to już mamy to.
Gincie!
Jestem ciekawy, co jest w tej paczce w O.
Pudło! Rozkaz! Wielkie dzięki! Pudło!
Aj, nie udało mi się uciec. Ship Strike powinien załatwić sprawę. Niestety Dakero zostanie tutaj poświęcony. Nie chcą pilować, no. Co za chamy. Nie chcą pilować. It's your blood group?
Rozkaz!
Aha, dobra, czy to jest twoja grupa krwi? Dobra, teraz kumałem. Nie przejdzie, ma za duży łeb ten robak, no jak? A tu?
Wielkie dzięki!
Homing Missile.
Ups!
Na upartego, jakby faktycznie to nie zdało egzaminu, no to mam Pigeona i Hominga. Dobra, panie. Trzeba się gdzieś ukryć, tylko nie wiem gdzie tak naprawdę. I lecimy.
Ahoj!
Pa, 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 ła, ła, ła. Pa, pa, pa. I to im dużo nic nie zrobiło. No to przypał.
Żegnajcie!
No to taki trochę mocny przypał nawet bym powiedział bardzo. On teraz podejdzie do tego Dareko. Takero. Kurde. Zrobiłem sobie sam, kurde, kuku. Nie, nic nie zrobi.
Pudło! Rozkaz!
Kurczaki, dobra. Homing Pigeon. Szybko, szybko, trzeba go wypuścić zaraz. A, 35 sekund, luzik. Teraz smyrnie tego fielda. Nie chciałbym go rozwalać. Homing Missile. Nie chciałbym go rozwalać. Z prostych względów, bo teraz on będzie.
Nie chciałem go rozwalać.
Haha!
Bo teraz może być Field Soldier i on Sioken zrobi. Mhm. Albo wrzuci mi tam granata. Nie, Sioken zrobi.
Siken!
Jeszcze go smyrnę, ten poleci na dół.
Masz za swoje!
Carpet Bomb. Czy tutaj coś zrobi Carpet Bomb?
Do zobaczenia.
Czy próbować z Homing Pigeon, ale on może utonąć.
Rozkaz!
Można by tak zaryzykować, ale to nie wyjdzie. Kurde, no mówiłem, że utonie. Za wysoko, za nisko dałem. Jakbym go dał trochę wyżej, to może by przeleciał pod literami. Carpet Bomb tylko mnie ratuje. Ale jak on poleci gdzieś na lewo lub prawo, to już będzie koniec.
Tchórz! Dubi! Dubi!
No, koniec. Zrobiłem mu tylko i wyłącznie możliwość rozwalenia mnie.
Tchórz!
Dobra, mam jeszcze Ninja Rope'y, ale to przejść tutaj może być coś. To jest normalnie Robuk Secret 5. F3.
Już po tobie!
25? 19? Znerfili shotguna? Nie. 25. Pykło, udało się. Za dziewiątym razem.
Żegnajcie!
Adio. Marcin B. dokończył sprawę. Commandos. Mission success. Sneaking Ice Cap. Na tą misję zaproszę Was już do kolejnego odcinka. Nic innego mi nie pozostaje, jak Wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć.